Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Witamy was w podcaście Vogule Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer. Piękny, niewymuszony śmiech, zupełnie jak w polskiej telewizji.
Śmiechowy.
Śmie- Będzie dzisiaj śmiechowo, słuchajcie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, co nas tak naprawdę śmieszy. Z kilku powodów, bo kilka jakby ostatnich sytuacji się złożyło na to, żebym wymyślił ten temat. Pierwszym jest to, że przynajmniej z moich obserwacji wynika, że ludzie czasami nie kumają naszego poczucia humoru. Czy to jest, czy to jest zarzut?
Bywa.
Nie jest to zarzut, ponieważ każdy ma prawo mieć takie poczucie humoru, jakie ma i kłócenie się o poczucie humoru jest no dosyć karkołomnym wyzwaniem i nie wiem właśnie, czy ma specjalnie sens.
No nie ma sensu po prostu.
Zauważyłem też, że powstają różne e, aferki dotyczące i oburzonka takie dotyczące tego, że, że ktoś ma inne poczucie humoru.
Mhm.
Mimo że z założenia jakby jest oczywiste, że jakiś tam kolejny żart nie ma w sobie nic niewłaściwego, w sensie, że nikogo nie krzywdzi, nie ma takiego zamiaru, no ale ludzie uwielbiają drążyć dziurę i szukać, wiesz,
W innych.
winnych zawsze, nawet jak nie trzeba szukać winnych, to i tak próbują to <laughs> zrobić. No dobra, ale porozmawiajmy o tym, co nas, nas jako nas tak naprawdę śmieszy. Ja na przykład uwielbiam e, wszelkiego rodzaju żarty fekalne, czyli związane z odchodami, e, z bekaniem, z pierdzeniem. I ja zdaję sobie świetnie sprawę z tego, jak prostacki i najgłupszy na świecie jest to rodzaj humoru, ale no sorry, jeśli e, ktoś na kogoś żygnie w filmie, naj, najlepiej w jakiejś bardzo poważnej scenie, no to sorry, ale no jakby jedna gwiazdka więcej dla mnie.
No tak, zdecydowanie i dla mnie, no dla mnie no też no przeważa taki ogólnie humor, no wulgarny.
Wulgarność, tak, wulgarność w scenie.
Jeżeli to nie o to chodzi, żeby po prostu mówić randomowo, y, rzucać przekleństwa. Te przekleństwa muszą mieć sens w tym wszystkim, nawet jak są jakieś totalnie wulgarne i też forma, w jaki sposób je wypowiadamy, też ma znaczenie, tak? Ja to kupuję, mnie to w żaden sposób nigdy nie obraża, wręcz no jakby super, nie?
Bo wiecie, o co chodzi, bo z żartami jest tak jak na przykład ze słowem kur, że można powiedzieć słowo kur w stosunku do kogoś, nazywając go pracownicą seksualną, chociaż nie wiem, dlaczego nazywanie kogoś pracownicą seksualną miałoby być jakimś złym, bo to jest po prostu praca. Ale można też powiedzieć kurwa w postaci przecinka, bo niektórzy tak robią, kiedy są na przykład zdenerwowani, Albo kiedy na przykład chcą komuś zaimponować, to też, wiesz, tak przybierają czasami takie pozy.
Coś się stało. No.
Ale można też użyć k***a, żeby wyrazić jakąś emocję. Rozumiecie, o co mi chodzi?
No. Może to być zarówno pozytywne, jak i negatywne.
Dokładnie, dokładnie. To jest bardzo szerokie, wiesz, słowo. Podobnie jak słowo fuck też po angielsku, prawda?
No to jest taka jakby...
Powiedzmy mniej więcej, że podobno.
No.
Według mnie podobnie jest z jakimiś żartami czy jakimiś elementami żartów. Ale ja sobie zapisałem co do takich konkretnych sytuacji, że ty lubisz konkretny typ humoru, który polega na failach.
O, o to ci chodzi.
Madam uwielbia oglądać kompilacje faili na YouTubie.
Ale dobra, ale to nie jest tak, że uwielbiam i robię to każdego dnia.
Nie, robisz to co tydzień po kilkanaście minut.
Nie, po pierwsze nie pamiętam, kiedy ostatnio to robiłem. Robię to sporadycznie i tylko w konkretnym stanie.
Dwa tygodnie temu.
E, po
W jakim stanie?
takim chillowym, wiecie. No bawi mnie to, słuchajcie, to nie jest tak, że ja lubię, jak ludziom dzieją się tragedia i nie wiem, umierają. E, ale po prostu, e, no gdy coś się nie udaje, czuję, że to jest dla mnie znajome i to jest takie inne, wiecie, spojrzenie, że to nie jest, że e, ja się wywracam, tylko ktoś się wywrócił i nic się nie stało tej osobie, ale się wywróciła. Lubię jakieś takie fejle.
Że nie ma za tym żadnej tragedii, ale ty zauważyłem, że lubisz na przykład, jak ktoś powoli wchodzi do morza i nagle jest wielka fala i go przewraca.
Tak.
I wiecie, i wiecie o co chodzi, nikomu się nic nie dzieje, po prostu ktoś upadł i może przeżył przez dwie setne sekundy jakiś stresik, ale jakby wiecie, ani się nie utopił, ani nie podtopił, nie połamał i nic się nie stało, tak? Także to jest taka bezpieczna sytuacja.
A już musisz tak tłumaczyć, bo będzie zaraz, że ten...
Tak, jestem już przyzwyczajony do tego, że ludzie uwielbiają wyjmować słowa z kontekstu i wyjmą, wiesz, z pół godziny wyjmą dwie sekundy i później zbudują wokół tego jakąś narrację.
No to i tak będą. Dobra, to teraz ja mówię, co lubię. Wszystkie wpadki wodne, czyli jeż, jakaś niespodziewana fala, e, czy coś takiego. E, pogodowe. E, szczególnie to jest, jak są jacyś tacy e, osoby, które robią prognozę i wiecie, te, ja nie wiem, czy teraz coś takiego się dzieje, ale na ulicy, tak, że na ulicy i śnieg, i śnieżyca i coś po prostu, i po prostu nagle coś się dzieje.
A, takie telewizyjne.
Na jakichś tych rollercoasterach, czy e, jakichś takich, wiecie, emocje, tak, drą się, żygają, mdleją, to ja po prostu, to jest dla mnie to.
A, te emocje, jak drą się i tak dalej. <laughs>
Ze zwierzątkami. Jakieś akcje, że wiecie, że kotek wyskoczył, tak, albo co, gonią się, albo kot wskoczył na sufit, jakieś takie rzeczy.
Kot straszy psa i jakieś takie rzeczy.
To są, to jest po prostu to, co no, odpręża mnie.
Ale lubimy też, i to lubimy obaj, humor niepoprawny politycznie.
No, totalnie. Czarny humor i taki, no, kontrowersyjny, tak? Ja dostrzegam na przykład, czy to w filmach, czy na przykład w mojej pamięci jakieś takie rzeczy, które mnie bawiły i nadal bawią często, na przykład jak do tego wracam, chociaż podejrzewam, że teraz już by nie powstały, nie? Wiesz, o co chodzi? Nie wiem, pierwsze co mi do głowy przyszło, szczerze mówiąc, to pamiętam, że kiedyś była faza, ale to kiedy było? Z dziesięć albo z piętnaście lat temu, był jakiś znany koleś w Ameryce, który miał jakby swoje takie puppets E, I on podkładał im głosy i jednym z tych puppets był e, zmarły terrorysta. Kojarzysz?
No jakąś tam, jakieś opracowania kojarzę.
Było takie znane i to był szkielet e, terrorysty, który opowiadał cały czas o wybuchaniu i śmierci i po prostu.
Okej, ma to potencjał na dobry żart, dla mnie przynajmniej.
To nie, ale ja jestem pewien, że gdyby teraz coś takiego ktoś stworzył, to by było to po prostu jakimś skrajnym skandalem, nie? Bo jak można się śmiać z, z czegoś takiego?
No wiem, bo zabrnęliśmy, mam wrażenie, albo cały czas brniemy w taki punkt, gdzie z niczego się nie można śmiać.
Myślę, że idziemy w tym kierunku.
I to jest jakby powszechny dosyć zarzut, że idziemy w tym kierunku. Można stawiać takie zarzuty, mając równocześnie szacunek do różnych grup społecznych, czy etnicznych, czy jakichkolwiek innych. To jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, że jest różnica między śmianiem się z kogoś w sposób e, pogardliwy, uwłaczający mu, czy jakiejś grupie właśnie osób, czy po prostu szydzący, a przedstawianiem czegoś w, wiecie, w krzywym zwierciadle e, i e, w, w, tak, tak.
O, dokładnie to. Tak jak parodia, no. W przekoloryzowany sposób.
E, znaczy dla mnie wyjściem z takich sytuacji są takie rzeczy, które teraz powstają. Czy nie pamiętam, że oczywiście, oczywiście jak to się nazywało, nie wiem, czy to był film, czy serial, ale oglądaliśmy, że była jakaś taka czarna rodzina.
No, no.
On był chyba jakimś stand-uperem właśnie, czy komikiem.
A, pamiętam, no.
I to, i oni też tam mieli, i całkiem spoko to było, i oni też tam mieli takie mm, wstawki właśnie, nie to, że właśnie szydzące z czarnej społeczności U S A, tylko takie stawiające właśnie w krzywym zwierciadle trochę różne sytuacje.
No. Mhm.
Mówię o tym dlatego, że to jest dla mnie takie dosyć bezpieczne rozwiązanie, że osoba z tej społeczności może, jako że sama jest z tej społeczności, postawić po prostu, wiecie, i, i zna tę społeczność, może po prostu to ob- obracać różne rzeczy w żart, tak jak ludzie plus size, śmiejący się, wiecie, ze swojej wagi na przykład. Mi na przykład nie, nie wypadałoby, mogłoby być źle odebrane, gdybym mówił takie żarty i, i jestem z tym okej, tak, żeby była jasność, bo uważam, że nie każdy żart musi zostać opowiedziany publicznie. Wiesz, co chodzi mi?
Ja wiem, ja właśnie chciałem e, pociągnąć, że po pierwsze to też jest kwestia wrażliwości, że każdy ma inny poziom wrażliwości może.
Tak.
Kwestia osobistych przeżyć i odczuć, bo ja tak samo jestem w stanie jednocześnie e, śmiać się z czegoś, z jakiejś sytuacji, z jakiegoś żartu, z jakiegoś czegoś tam, ale nie w sposób pogardliwy w żaden, tak?
Tak.
Wiecie, ciężko to jest tak naprawdę wytłumaczyć.
Ja mam wrażenie, że ludzie, e, są dwa typy ludzi, którzy mają z tym problem. Jedni ludzie po prostu nie kumają żartu i nie e, przychodzi im do głowy, że ktoś może myśleć inaczej niż oni i że dla kogoś po prostu to jest żart i jakby okej, no nie rozumiem tego, nie jest to moje poczucie humoru, idę dalej. I robią wokół tego inbę, że jak śmiecie coś tam robić. A i drugi jest typ ludzi, którzy po prostu lubią się przypierdalać do wszystkiego, więc jak zobaczą, że żart jest taki, wiesz, nie taki najbardziej oklepany na świecie, e, tylko i chcą zgasić, tak.
Mhm, Mhm. To zgasić chcą. Znaczy mi na przykład przychodzi do głowy taki przykład, my bardzo lubimy serial Family Guy rysunkowy, który jest taki kontrowersyjny. Śmieję się ze wszystkiego i tam wielokrotnie były jakieś sceny takie przekoloryzowujące całkowicie y, osoby ze społeczności L G B T. I jakby to jest y, serial, gdzie głównymi bohaterami, y, tymi kreskówkowymi są no, raczej hetero osoby.
Mhm. Tak.
Założę się, że też twórcami są tego osoby hetero, ale to, w jaki sposób to jest przedstawiane i te żarty w jaki sposób są, chociaż czasami są jakieś takie naprawdę skrajne, to mnie bawi i ja jakby nie widzę w tym żadnej obrazy.
Tak.
Ale na przykład umiem odróżnić i na przykład poczuć się urażony, gdy w jakimś polskim kabarecie chłop się przebierze za babę i będzie udawał, że jest, bo jest jakaś głupia, tak? Albo za jakiegoś przebierańca homo nie wiadomo. Wiecie, o co chodzi?
Tak, trudno to jakby określić, ale łatwo to według mnie wyczuć.
Można... Myślę, że łatwo jest wyczuć w przypadku ka- każdemu, tak? Bo jakby nie da rady tak zgeneralizować.
Mhm.
My mamy podobne poczucie humoru.
Tak.
Kogoś może całkowicie co innego bawić i też możecie po prostu nie zrozumieć tego, tak? I możecie to inaczej odebrać. Ale ja myślę, że mimo wszystko po prostu e, warto zchillować. Wiecie, o co chodzi?
Tak, myślę, że wszystkim się to przyda, no.
E, po prostu wziąć na luz i zastanowić się, jakie było zamierzenie tego.
Bo wiecie, o co chodzi? Bo wiecie, o co chodzi? Ja, jeśli mi się nie podoba jakiś żart, to po prostu przewijam. Jeśli żart u kogoś się powtarza tysiąc razy i który mi się nie podoba, to po prostu przestaję go followować. A nie idę w komentarze, żeby <laughs> zrobić inbę i spędzić tam pół dnia, mówiąc komuś, że nie podoba mi się ten żart, a kiedyś to miał śmieszny żart, a teraz to nie jest śmieszny. No jakby ludzie, to jest dla mnie żart. Takie zachowanie jest dla mnie żartem i powiem wam, że z tej perspektywy całkiem niezły nawet. Dobra, to teraz polećmy tytułami, co jest w naszym humorze.
Nie przygotowywaliśmy się do tego, więc po prostu lecimy na bieżąco to, co nam wpadnie do głowy, to będzie takie prawdziwe.
Nie. Dobra, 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 dobra. Straszny film od, od jeden do cztery, to wiecie.
No to wiecie, Druhny, Rodzina Addamsów, dwie pierwsze części.
Druhny.
Oglądałem milion razy od dzieciństwa i zawsze mnie to bawi.
Family Guy.
Seriali The Office amerykański.
Parks and Recreations.
O Jezu, uwielbiam po prostu.
Uwielbiamy ten serial. Barb and Star Go to Vista Del Mar.
Del, Del Mar, tak. No to są takie pierwsze rzeczy, co mi przychodzą do głowy, do których co jakiś czas wracamy.
Dobra, ale też mogło być komedia romantyczna, tak.
Komedia romantyczna,
Dobra, jeszcze z komiczek i tak dalej.
Kathy Griffin, Chelsea Handler.
Kathy Griffin, Joan Rivers.
O Jezu, tak, zdecydowanie tak, no.
No ale lubimy też tego z Um, no tego, co stworzył oryginalne The Office.
Rick Gervais?
Tak, Rick Gervais.
Tak, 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 bardzo spoko.
Bardzo spoko typ się wydaje.
Nie, nie, ja, ja też nie, jakoś nie jestem totalnie w humorze angielskim, ale no jakby też, czy co ludzie powiedzą, czy absolutnie fantastyczne, to ma, mam słabość do nich.
Tak. Ale I T Crowd też jest spoko, humor.
Tak, oglądaliśmy, no i był bardzo spoko. No ogólnie myślę, że można by wymienić, wymienić, ale może coś takiego bardziej niszowego. Co na YouTubie jeszcze lubimy? Ja lubię, o wiem co ja lubię bardzo. Ja lubię też, jak, tak w świecie wpadek, jakieś telewizyjne, na przykład faile, wiecie, na żywo w telewizji. Wiecie o co chodzi?
Tak, że na przykład była prezenterka w ciąży, po prostu jeszcze pracowała yy, i po prostu miała nudności i się zżygała.
Coś takiego, tak.
<laughs> I to było super.
I to, i to tak od dwudziestu lat krąży w necie i ja do tego wracam.
I cały czas to jest śmieszne.
I, i, i wiecie, i po prostu no lubię to, no.
Kochamy pod gradobiciem pytań.
Ale też nie wszystkie odcinki. Są takie, mamy takie ulubione odcinki i, ale
Kiedyś leciało na For Fun T V, teraz na YouTubie znajdziecie pod gradobiciem pytań.
słuchajcie, ale była taka akcja ostatnio, dosłownie ostatnio jakoś, że było u nas dwóch znajomych, takich bliskich i po prostu przypomniałem sobie tak, nie wiem, po miesiącach o, o, o tym, e, e, tej kreskówce i nawet nie wiedziałem, czy oni to oglądali, czy nie oglądali i włączyłem po prostu mój ulubiony odcinek i oni byli tacy <laughs> no okej, nie.
Tak.
I to nie znaczy, że wiecie, ich wyprosiłem, chociaż zastanawiałem się przez chwilę nad tym. No po prostu być może, wiecie, lubimy się i rozumiemy w jakichś kwestiach, ale nie w stu procentach mamy to samo poczucie humoru.
Ale było blisko do, do wyproszenia.
No dobra, no wybaczyłem im, nikt nie jest idealny.
Ja lubię też Klocucha całkiem. Lubię D M trzy tysiące sobie pooglądać o kucach. Mamy dużo do nadrobienia.
No ja, ja, ja lubię siarkowe syrenki.
Siarkowe syrenki naprawdę są, to jest porządna pozycja.
Mnie, jeżeli ktoś podkłada generatorem Iwony głos pod jakieś postacie serialowe i do tego jeszcze co czwarte słowo jest przekleństwem, no to jakby jestem kupiony.
No to jest to, jest to bardzo dobre poczucie humoru.
I tak, tak. Wiecie, co ja lubię najbardziej, szczerze mówiąc?
Nie wiem, co jeszcze lubię. No.
Najbardziej lubię poczucie humoru Patrysia.
Którego?
Ciebie.
A mojego.
Tak, no.
Ja w ogóle, to prawdopodobnie jest kwestia Aspergera, ale ja czasami po prostu tracę granice i potrafię powiedzieć ludziom, potrafię się tak zapędzić w żartach, wiesz, o co mi chodzi?
No.
Na przykład w jakimś tam towarzystwie, bo wiecie, o co chodzi, tak jak mówiłem wcześniej, uważam, że nie każdy żart powinien być powiedziany, czy to w sferze publicznej, w internecie na przykład, czy to w jakimś szerszym gronie znajomych, no bo nie ma takiej potrzeby, no jeśli ktoś ma się poczuć niezręcznie, czy ma mieć inne poczucie humoru, albo co, nie, co najgorsze, ma być oburzony tym, że ktoś powiedział żart, no to jakby warto tego sobie oszczędzić, no ale czasami mi się nie udaje, bo się zapędzam.
Mhm.
I ty mnie stopujesz.
No i wtedy, wtedy ja muszę po prostu powiedzieć, Żartuję.
To był, że on żartuje.
To był żart. Oni są, aha. No i idziemy dalej, no wiecie.
I idziemy dalej, tak, tak, tak. Ale to się zdarza regularnie.
Ale tak, dla mnie mega ważne zawsze było jakby i jest poczucie humoru, bo jakby, no ja uważam się za osobę bardzo zabawną, ale jakby też muszę mieć dookoła siebie osoby zabawne, no i jako, że ty po prostu jesteś cały czas obok mnie, no to musisz być zabawny, no i jesteś zabawny, to całe szczęście mam takie, bo po pierwsze jakby odnajdujemy się w y, tym samym poczuciu humoru, y, a po drugie, no Patryś jest po prostu, jak sobie teraz myślę, że ty jesteś trochę taką sklejką y, tych wszystkich wpadek, y, które ja lubię.
Czyli chcesz powiedzieć, że jestem failem po prostu.
Nie, tylko po prostu wiecie, bo to jest coś takiego, że co, coś tam się dzieje, ale nic się złego nie dzieje, ale na przykład zakłada spodnie i trochę się wywraca, albo ma do przejścia dwa schodki i spada z nich.
Miło. Miłe. Tak, to mi się zdarza. To też mi się zdarza.
I wiecie, i jakby nie ma w tym żadnej tragedii, ale po prostu, ale co możecie zrobić?
Jest to zabawne.
No, co będziecie płakać nad tym? No śmiejcie się, no Jezu, każdemu się coś zdarza i ja też e, jakby czasami e, coś tam nie ogarnę, nie?
Dzisiaj upuszczałeś rano rzeczy.
Co? O Jezu, nóż mi spadł, no.
Nie, ale wcześniej ci też coś upadło i bardzo mnie to...
<laughs> To czasami tak bywa.
I mnie, i Rybusia wystraszyłeś bardzo.
Czasami tak bywa.
Nie, nie zgadzam się na to.
Ale e, jeszcze na,
Nie śmieszy mnie to. E, I kiedyś miałeś fajne żarty i byłeś zabawny, ale od dwóch dni e, upuściłeś łyżkę oraz nóż i już nie jesteś zabawny. E, bardzo się zmieniłeś.
na gorsze. No wiem, wiem, to są też takie jakieś powracające, <laughs> bo myślę, że czasami ludzie jakby szukają, mm, żeby za, zabole, żeby kogoś zabolało, bo samo napisanie, że jakby nie bawi mnie, to nie wystarczy.
Szukają pretekstu, żeby komuś zrobić przykrość, tak. Ja najbardziej lubię te wszystkie osoby, które e, obserwują nas od dziesięciu tysięcy lat i piszą, obserwuję was od siedemnastu tysięcy lat i e, siedemnaście tysięcy dwa lata temu były super śmieszne żarty, ale teraz to już nie są śmieszne. I wszyscy nas obserwują od dziesięciu lat.
No ale wiesz, no nie wiem, no może my się zmieniliśmy, może ty się zmieniłeś, może jakby świat się zmienił, może po prostu to nie jest twój żart, może nie każdy żart jest na tym samym poziomie, nie każdy do ciebie trafia, ale jakby cokolwiek.
Wow! O Jezu, właśnie. Cokolwiek właśnie.
Eee, wracając jeszcze na chwilę do znajomych i do nie, nie wszystkie żarty mm, muszą paść i też często jakby nasze, jakby my nie, nie mówimy wszystkiego przecież jakoś tam e, przed kamerą, ale, ale <laughs> często mówimy dużo e, do naszych takich jakby realnych znajomych, nie?
No. No. No.
Którzy pomimo jakby upływu czasu i znajomości z nami, nadal, wyobraźcie sobie, mają problem z zrozumieniem, kiedy żartujemy, a kiedy nie.
Tak, bo my wychodzimy z takiego założenia i uważam, że to jest jedyne słuszne założenie, czyli że jak się opowiada żart, to dwie sekundy po powiedzeniu żartu nie zaczynasz od razu się śmiać, bo dla mnie prywatnie śmianie się z własnego żartu jest totalnie porażką tego żartu i nie czuję takiej potrzeby, żeby powiedzieć żarty, robić <laughs> Żeby wszyscy wiedzieli i wszyscy, o, śmiej się.
Nie ma takiej potrzeby, no.
<laughs> Nie, więc my e, raczej, jak zauważyliście, jesteśmy raczej poważni albo staramy się tacy być.
No, totalnie. Tym bardziej, że operujemy dookoła sarkazmu, ironii, który jakby też jest taki dwuznaczny, tak? Jeżeli nasi znajomi, którzy widują się z nami dosyć często, nie są czasami w stanie wyłapać czegoś, że to jest żart, albo że na przykład nie śmiejemy się z niego tylko z sytuacji, albo dookoła, albo nawet żartujemy, że się śmiejemy, że nabijamy się, jakby wiecie, o co chodzi. Dlatego niektóre rzeczy jestem w stanie zrozumieć, że niektóre rzeczy po prostu nie powinny padać w jakimś tysięcznym czy wielotysięcznym gronie, no bo jestem pewien, że to po prostu się nie uda, tak? No jeżeli twój znajomy ma z tym problem i nie, nie ma żadnego, nie ma problemu jakiegoś, tylko po prostu jest taki, nie? I musisz mu jakby wyklarować.
Tak.
Nie ma sensu wszystkim tłumaczyć, bo to jest po prostu szkoda życia na to, ale wierzę, wierzę w to gorąco, że gdzieś y, są na świecie osoby, do których takie żarty trafiają.
To był żart. Nie, no to jest jakby porażka żartu. Aha, aha. Tak, no są, no przecież.
Takie memy, które na przykład mnie najbardziej bawią, które zawsze mają jakby najmniej jakichś laj- lajeczków czy innych rzeczy.
<laughs>
Ja wiem, że one mają może najmniej, ale są tam te osoby, które czują to, co ja, one wiedzą to i po prostu one jakby poczuły to, nie? I to jest najważniejsze dla mnie.
Tak. I to jest najpiękniejsza nagroda.
Tak, dokładnie tak. To i tak mi się kojarzy podobnie z imprezami naszymi. Wiecie, można by puszczać w kółko Every Night czy Białą Armię przez pięć godzin i pewnie wszyscy byliby szczęśliwi, ale puścisz raz Every Night, a i puścisz też, nie wiem, kilka razy piosenki jakieś, które będzie znało na parkiecie może pięć osób. Ale te pięć osób poczuje się po prostu w tej sytuacji w niebie i ty też się poczujesz w niebie, bo na przykład usłyszysz tę piosenkę, czy usłyszysz ten żart, czy przeczytasz ten żart po raz pierwszy i tak jakby, jakby nikt inny tego nie zrobił, nie?
No.
Więc jakby nie warto y, iść na ilość, myślę.
Też tak uważam. I z tą myślą was zostawiamy. Prosimy się nie gniewać, więcej chill pill przyjmujcie co rano i życzymy wam samych udanych żartów.
Pa!
Pa!